Dzień dobry. Dzisiaj cała Polska, co ja mówię cała Polska, cały polski świat. Toronto, Nowy Jork, Oberhausen, Berlin, ale przede wszystkim Londyn też, mój ukochany Londyn, miasto, w którym mieszkam. Dzisiaj protestujemy razem z Warszawą przeciwko, przeciwko PiSowi. Jesteśmy niezadowoleni. Mój syn też był.
Osiem gwiazdek.
Osiem gwiazdek. Wszędzie, gdzie ludzie mówią po polsku, protestujemy przeciwko PiSowi, przeciwko tej władzy, przeciwko wszystkim tym opresjom. Chciałem was dzisiaj zabrać na protest pod Ambarasadę, tak nazywamy to miejsce, które kiedyś było polską ambasadą, Ambarasada Polska. W Londynie byście mogli zobaczyć, jak solidaryzujemy się z protestem w Warszawie. Zobaczycie protest, posłuchacie ludzi, ich motywację, dlaczego przyszli zaprotestować, mimo że żyją w dobrobycie, mimo że żyją w demokratycznym kraju w Wielkiej Brytanii. Możecie zobaczyć, jak to było w Londynie.
E, słuchajcie, super, że mogliście tu dzisiaj być. E, w Warszawie e, no już maszerują od jakiegoś czasu, już, już się tam zgrzali.
No musieliśmy coś zrobić. Wiemy, że w Warszawie pół miliona ludzi przyszło. No to my w Londynie, gdzie nas jest tutaj ze sto tysięcy Polaków, nie zorganizujemy paru setek. Okazało się, że parę setek się znalazło i ludzie no, przyszli, bawili się świetnie, trochę wykrzyczeli swoją złość, energia była super, widać, że jeszcze nie chcą iść do domu, próbuję ich trochę przegonić. Natomiast no, pomysł, pomysł oczywiście przyszedł z Warszawy, natomiast wiedzieliśmy, że coś musimy tutaj zrobić. Kilkanaście miast polonijnych na całym świecie też zrobiło swoje wersje takich pikiet, czy marszów, czy pikników. Także widać, że Polacy chcą, interesują się, przygotowują się do wyborów, że nie jest im wszystko jedno po ośmiu, ośmiu latach rządów PiSu.
Solidarność naszą bronią! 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 Czy jeszcze chcia- ktoś chciałby? Okej, kolejka się formuje. Pani następna, tak?
Ja chciałam powiedzieć, że ja tak naprawdę jestem z tych osób, co nie głosowały, chociaż mam już trochę lat za sobą, ale dopiero tu w Londynie zaczęłam brać udział w wyborach. Zaczęłam się angażować, bo dopiero wtedy zrozumiałam naprawdę, tutaj na obczyźnie, co to znaczy zaangażować się, myśleć o Polsce. Pierw jak byłam w Polsce, nie miałam na to czasu. Praca, problemy różne. Dopiero jak przyjechałam tu, poznałam wspaniałych ludzi. Zaczęłam chodzić tutaj na protesty. Poznałam właśnie wspaniałe dziewczyny, których tak samo jak Kamila, i, i mojej wnuczkę, która tu jest ze mną, która mówi nie, <laughs> która uczy mówić po polsku.
I ona mówi perfekcyjnie, chociaż tutaj się urodziła.
Interesuje mnie Polska, dlatego że właśnie tam ciągle mam część bałaganu, jak gdyby. Mam brata, mam przyjaciół, mam, mam... No i Polska mi tak jak gdyby, pewnie mam to w genach, wiesz, że to, że tak mnie ciągle ta Polska męczy. Myślę, że my wszyscy mamy yy, jakąś tam obsesję na ten temat, wiesz, i, i, i mówię tym językiem, no znam tą kulturę, wiesz, i no i się przejmuję, bo, bo tak, no nie wiem, pewnie byłem wychowany, że, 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 że jakaś ta Polska gdzieś tam jest w naszych marzeniach, wiesz, i, i takie ciągle tak myślę, że to marzenie pra-, prawie się spełnia i, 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 i coś tam jeszcze, no, przeszkadza. Głównie nasza własna głupota. Nie?
To dlaczego nie PiS?
Słucham?
Dlaczego nie PiS?
Dlatego, że ja myślę, że wiesz, że oni, o-, oni przede wszystkim są, nie są fachowcami, wiesz, nie, nie potrafią tego zrobić, co nawet tam mówią, że chcą zrobić, czy jakieś tam reformy, czy coś, i wiesz, ja, ja to jest, to jest, to jest jakby podstawa, bo gdyby oni rzeczywiście mieli jakąś tam propozycję jakichś, jakichś wielkich, wielkich reform, czy, czy, czy ten, no to by było okej. Ja myślę, że mieli swoją szansę, wiesz, i od, od początku nie wydawało mi się, że to jest dobry pomysł, bo, no bo partie takie wodzowskie jak, jak gdyby się nie, nie spełniają, to znaczy nie, nie, nie są to w nowoczesnym świecie po prostu mo-, możliwe, żeby był jeden, yy, wiesz, Gomułka, czy Gierek, czy, czy, czy Kaczyński, czy, czy coś i, i, i miał, że tak powiem, wszystkie lejce w, w swoim ręku, bo to po prostu jest, tak nie działa świat po prostu. Także od razu wiedziałem, że to jest bzdura kompletna, natomiast wiesz, no jak już zostali, że tak powiem, przez naród wybrani, mówię o pierwszej kadencji, no to, no to już e, oczywiście miałem, tych wątpliwości nie straciłem, natomiast uważałem, że, że jak już się dorwali do tego, no to, no to zróbcie coś porządnego. No i, i, i raczej nie wydaje mi się, że cokolwiek zrobili, wiesz, takiego, co by było y, pożytecznego dla, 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 dla tego kraju. Wiesz.
I zbierajcie wśród znajomych osoby chętne, które mogą te dwa dni poświęcić, bo to trzeba będzie wziąć pod uwagę, że najprawdopodobniej wybory będą w niedzielę i poniedziałek i wtorek to będzie ciężka praca, już właściwie tam trzeba być od, od niedzieli, więc, więc to zmniejsza ilość osób, które mogą poświęcić taki czas, prawda, rodzice.
Mieszkam w Londynie od czwartego czerwca dwa tysiące dwunastego. A wyjechałam tuż po studiach, trochę żeby popodróżować, a trochę dlatego, że nie czułam się dobrze w Polsce i nie uważałam, że jest miejsce dla mnie w Polsce. I przyszłam protestować, bo nadal jest dla mnie ważne to, co się w Polsce dzieje politycznie i uważam, że jako Polacy i Polki zasługujemy na lepszą demokrację, a, i pewne rzeczy są nie do przyjęcia.
No już maszerują od jakiegoś czasu, już, już się tam zgrzali. Ja sprawdzę sobie, to, to jest moment, kiedy, kiedy ja tutaj tak, mam, mam zapisane, mam zapisane w planie gry. Kamil wita się i załatwia sprawy.
Nienawidzę PiSu dlatego, że e, moja rodzina e, od wielu pokoleń, e, zaczynając od mojego prapradziadka oraz mojego pradziadka, e, mój pradziadek e, Bronisław Grzesiak e, oraz jego żona e, Iga Lewandowska jeszcze e, na początku dwudziestego wieku e, byli jednymi z organizatorów Powstania Wielkopolskiego w, na terenach Wronek, na terenach Szamotuł. Moja babcia trzymała broń, mój dziadek walczył. O to, żebyśmy żyli w fajnym, dobrym kraju. Później mój dziadek w Solidarności. I tak naprawdę, gdyby nie to wszystko, gdyby nie, gdyby nie moja rodzina, gdyby nie moja praca, nie miałbym możliwości studiowania dzisiaj na takiej uczelni, nie miałbym możliwości studiowania w Londynie. I po trzydziestu latach pracy, po trzydziestu latach zrobienia naprawdę tytanicznej pracy, jeśli spojrzymy na perspektywę, perspektywę tego, co mogło być, a co się nie stało, jesteśmy członkami Unii Europejskiej, NATO. Ja mam możliwość jeżdżenia po całym świecie, mam możliwość bycia dumnym, że jestem Polakiem. I PiS chce zniszczyć to wszystko. Chce zniszczyć społeczeństwo obywatelskie, chce zniszczyć nasze relacje z Zachodem, państwo prawa, chce wybudzić w Polakach najbardziej prymitywne, negatywne emocje, nienawiści, zazdrości, kompleksów i wykorzystuje to w najgorszy możliwy sposób. Jest to obrzydliwe.
Na zakończenie chciałem jeszcze Was poprosić o lajki, jeżeli Wam się bardzo podobało.
Subskrybować i też subskrybować do mojego kanału mister Alex.
No właśnie, to chcieliśmy powiedzieć. Subskrybujcie, piszcie komentarze, szerujcie ten materiał, jak Wam się podobało. A jeżeli chcecie nam postawić kawę, możecie. Tutaj jest link w opisie, macie link do serwisu. Dziękuję bardzo, do zobaczenia w kolejnych programach.